Cześć, dzień dobry moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym z second handu. Mam tutaj sukienki, które już Wam pokażę. Ostatnio nagrywałam dla Was haul zakupowy ze sklepu Reserved i pokazywałam tam sukienki, które zamówiłam na czas ciąży. Chciałam po prostu sobie przetestować, w czym dobrze wyglądam i tak dalej. No i też wspominałam o tym, że te sukienki są dość drogie, a ja mam w perspektywie jeszcze 3 miesiące ciąży, więc zaczęłam się zastanawiać, czy ta cena, którą zapłaciłabym za te sukienki, po prostu jest tego warta i czy na pewno opłaca mi się to kupić, bo ja nie wiem, co później z tymi rzeczami bym zrobiła. Musiałabym je odsprzedać ewentualnie na Vinted albo coś po prostu wykombinować. Natomiast to Wy podsunęliście mi w komentarzach taką propozycję, żebym wybrała się do second handu i poszukała czegoś właśnie tam. Dlatego, że nie warto po prostu w czasie ciąży wydawać fortuny na zakupy, bo te rzeczy posłużą nam, wiadomo, przez określony czas. No i później też zmieni się nasza sylwetka i nie wiadomo tak naprawdę, w czym będę wyglądała tak samo dobrze. Dlatego właśnie dzisiaj pokażę Wam, jakie sukienki ostatnio udało mi się kupić w lumpeksie. Powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zadowolona z tych zakupów. Jedną sukienkę mam już aktualnie na sobie, zaraz Wam ją pokażę w całej okazałości. To jest 100% wiskozy, jest przede wszystkim bardzo fajnie przemyślana też pod kątem późniejszego karmienia, dlatego że możemy tutaj rozpiąć guziki. No i jest, wiecie, łatwy dostęp do tego, co trzeba. I sukienka jest naprawdę leciusieńka, zwiewna, no po prostu ja ją uwielbiam i bardzo się cieszę, że ją znalazłam. Ślicznie tutaj leży. To jest M-ka o takim troszeczkę oversize'owym kroju. No i przede wszystkim ten materiał, no 100% wiskozy. Jeżeli szukacie czegoś właśnie na czas ciąży lub później, to ja Wam polecam uderzać w takie naturalne bardziej tkaniny, bo wtedy nasze ciało jest podatne z tego, co czytałam, na różne alergie skórne, na różne takie podrażnienia, więc warto zwrócić uwagę, żeby to albo była właśnie bawełna, albo wiskoza, albo może coś z lnem, wiecie, takie bardziej naturalne tkaniny. Nie kupowałabym na pewno nic takiego typowo poliestrowego, a przynajmniej nie do chodzenia na co dzień. Dobra, przejdźmy do zakupów, ale zanim to zrobię, jeszcze proszę Cię o zasubskrybowanie kanału, zostawienie łapki w górę i komentarza dla zasięgu. Zaczynamy. Pierwsza była ta, ale kolejna sukienka, którą Wam pokażę, to jest takie cudo. No, przepiękna jest ta sukienka, jest po prostu tak urocza i tutaj też jest właśnie rozpinana w biuście, więc idealna później do karmienia. Długości takiej przed kolanko. Ona mi się bardzo kojarzy z taką piknikową, pinterestową sukienką, więc ja jestem zakochana i nie mogę się serio doczekać lata, żebym mogła ją nosić. No bo to jest taka, wiecie, bardziej lżejsza sukienka, typowo właśnie już do założenia z gołymi nogami, do jakichś sandałków czy białych tenisówek. Cudo. I będzie mi bardzo wygodnie, a materiał to jest 100% bawełny.
Kolejna tutaj zostajemy jeszcze w temacie różu i mam coś takiego. To jest sukienka troszeczkę bardziej taka elegancka, ona ma w sobie też trochę poliestru, to jest 80, 70 do 30 stosunek tego poliestru do bawełny, ale powiem Wam szczerze, że ona mi się podoba i chciałam mieć też taką sukienkę właśnie wygodną do karmienia, a ona też jest idealna ze względu na kopertowy dekolt, w której po prostu będę mogła wyjść tak bardziej, wiecie, gdzieś, nie wiem, na jakiś obiad na przykład, albo na kolację, albo wiecie, do kawiarni, coś takiego troszeczkę bardziej eleganckiego. No i ona się sprawdzi idealnie, ma troszkę szersze rękawki i również nie mogę się doczekać, żeby ją założyć. Następna sukienka jest biała i to jest już taka rzecz kupiona typowo z myślą o lecie, po porodzie, dlatego że to jest, zobaczcie, taka cieniutka mgiełka, ona nawet troszeczkę prześwituje. Stwierdziłam, że po prostu będę ją nosiła bardziej w domu, żeby czuć się też tak elegancko, świeżo, jak już urodzę. No i też jest świetna do karmienia, bo możemy sobie, przez to, że ona tutaj ma gumki, możemy sobie odsunąć, wiecie, spuścić jedną część. No i też idealnie się sprawdzi, więc super. Dalej mam znów coś białego i to też bardzo mi się podoba. Zobaczcie, to jest taka zwykła bawełniana sukienka, również tutaj na guziczki i z gumką, którą tak samo możemy opuścić. Coś idealnego również na upały, 100% bawełny. Sukienka jest oryginalnie z Asosa. To jest jakiś większy rozmiar, bo to jest L-ka. Natomiast wiecie, no ja też nie wiem, jak będzie wyglądała moja sylwetka po porodzie. Teraz ja spokojnie noszę takie M-ki, jeśli chodzi o sukienki, tutaj w biuście, żeby wiecie, czuć się swobodnie, żeby nic mi też nie krępowało ruchów. No ale jeszcze jednak to są 3 miesiące, więc zakładam, że moje ciało może się zmienić. No i może się okazać, że w tej L-ce będzie mi po prostu wygodnie przez jakiś czas. Także kolejna sukienka wygląda w ten sposób. Następna sukienka to jest coś, do czego nie jestem jakoś tak bardzo przekonana, ze względu na to, że to nie są do końca może moje kolory, ale stwierdziłam, że ja ją zostawię, bo czasem, wiecie, brakuje w szafie czegoś takiego innego po prostu. I jak do tej pory widzieliście, ja tutaj mocno postawiłam na biel, na róż pudrowy, na takie jasne kolory. No a może jeśli będę chciała założyć coś ciemniejszego, będę miała na to taki, wiecie, vibe, no to ta sukienka również sprawdzi się idealnie i to jest 100% wiskozy, dlatego też postanowiłam po prostu ją zostawić. Możemy ją zawiązać tutaj pod szyją, czego ja nie mam zamiaru osobiście <laughs> robić, dlatego że Ja w ogóle te kroje do mnie nie przemawiają, tutaj gdzieś wiązane, ja się po prostu czuję okropnie w tym, ja muszę mieć jednak dekolt, więc prawdopodobnie puszczę po prostu luźno te sznurki. Zobaczę, co z nią zrobię później, jak już urodzę, ale na razie na pewno ze mną zostaje, może wykorzystam. Jeszcze dwie do końca. Jedna to jest w ogóle sukienka praktycznie identyczna, którą mam, natomiast z krótszym rękawem. Wzięłam ją dlatego, że jest o rozmiar większa, więc jest jeszcze więcej miejsca tutaj na brzuszek. I to jest taka typowa sukienka na okres ciąży. Stwierdziłam, że po prostu sprawdzi mi się idealnie jeszcze teraz. Ona też jest o tyle super, że można pod nią założyć spokojnie czarne rajstopy, więc nawet teraz już w niej mogę chodzić. No i będę się czuła tak inaczej, bo tak jak Wam ostatnio mówiłam, ja już serio mam dosyć chodzenia w leginsach, jakichś swetrach, w bluzach. Nie ukrywam, że jestem tym serio zmęczona, więc choćby taka alternatywa to jest dla mnie teraz, wiecie, tak duża odskocznia, że biorę w ciemno. No i już ostatnia sukienka, również na czas ciąży, taka najzwyklejsza, bawełniana sukienka z miejscem po prostu na brzuszek. Ja teraz zwracam uwagę w second handzie na to, gdzie są sukienki odcinane i właściwie większość tych, które tutaj zobaczyłyście, wyglądają w ten sposób, że odcinane są pod biustem, ewentualnie gdzieś tutaj, tak jak ta. No i są po prostu puszczone luźno, z tą jest bardzo podobnie, więc mam pewność, że się zmieszczę, jakkolwiek jeszcze ten brzuszek mi urośnie. No i moi drodzy, tak wyglądały właśnie te zakupy. Ja Wam to pokazuję z tego względu, żeby zachęcić Was przede wszystkim do odwiedzenia second handów, bo można tam znaleźć naprawdę niesamowite rzeczy i czasem nie warto po prostu przepłacać. W moim przypadku właśnie o to chodziło. Nie uważam, żeby te kwoty 200, powiedzmy 80, 290 zł, bo mniej więcej tyle te rzeczy z tamtego haulu zakupowego kosztowały, były jakoś tak specjalnie warte, to znaczy inaczej. Chciałabym znaleźć coś takiego top of the top, żebym po prostu chciała to kupić i żeby mi było nie żal tych pieniędzy. No a jeśli to faktycznie ma mi posłużyć jeszcze tylko na 3 miesiące, ewentualnie, nie wiem, 5 miesięcy, strzelam, no bo jeszcze po porodzie, wiadomo, nie wrócę od razu do formy, no to uważam, że po prostu trochę szkoda. Nie wykluczam, że jeszcze coś kupię w sklepie, jeżeli coś faktycznie bardzo mocno mi się spodoba, ale na tą chwilę stawiam totalnie na second hand i Was zachęcam, żebyście również tam poszły. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie takiego szybkiego filmu. W kolejnym widzimy się już w wyjątkowym vlogu. No i co? Do zobaczenia, buziaczki, pa pa!